Wszyscy doskonale pamiętamy rok 2020 i ówczesne zamknięcie siłowni. Początkowo wydawało się, że wszystko potrwa jedynie 2 tygodnie. Część osób uznała, że to świetny moment, aby w końcu zrobić roztrenowanie. Można było doleczyć mikrourazy, odpocząć nieco od ciężarów i złapać świeżości. Szybko okazało się, że z 2 tygodni zrobiły się ponad 2 miesiące. Na okres wakacji ponownie mogliśmy wrócić do treningów. Był to czas, który większość poświęciła na powrót do ciężarów i formy sprzed lockdownu. Zamiast nabrać rozpędu i śrubować kolejne wyniki, ponownie straciliśmy możliwość wizyt na siłowni, tym razem na niemal 8 miesięcy. Niektórzy całkowicie odpuścili, inni próbowali się ratować innymi formami aktywności. Sprawy nie ułatwiał zimowy okres. Był to na tyle długi czas, że w szczególności u tych niećwiczących poskutkowało to znacznymi spadkami masy mięśniowej i siły. Powrót po takiej przerwie nie był łatwy. Zauważyłem wówczas w swoim otoczeniu liczne kontuzje. Taki trend odnotowano na całym świecie wśród sportowców, którzy zaprzestali rozgrywek i treningów. W klubach fitness zapewne wynikało to z chęci szybkiego powrotu do dawnych ciężarów bez rozsądnego przygotowania. Natrafiłem na TikToku na świetny przykład, co dzieje się z sylwetką po roku całkowitego braku treningów. Uznałem to za doskonały moment, aby nieco rozszerzyć temat. W końcu może się zdarzyć, że w wyniku kontuzji lub sytuacji losowych będziemy zmuszeni odłożyć ćwiczenia na bok. Sam Hutchinson na swoim profilu umieszczał wiele materiałów związanych z siłownią i sylwetką. W szczycie formy wyglądał bardzo estetycznie. Posiadał sporo masy mięśniowej przy niskim otłuszczeniu. Niektóre ujęcia przy dobrym świetle robią ogromne wrażenie. Przeglądając profil, mocno się zdziwiłem, kiedy natknąłem się na jego przemianę. W rok przetransformował z osoby zupełnie niećwiczącej do bardzo muskularnego i dociętego. Takie postępy w 12 miesięcy są nierealne, a na pewno nienaturalnie. Okazuje się, że podawane przez niego informacje wprowadzają w błąd. Sam posiadał już wcześniej taką sylwetkę, natomiast w wyniku kontuzji najwyraźniej całkowicie przestał trenować. Zamieścił nawet zdjęcie rentgenowskie, na którym widać poważną kontuzję obojczyka. Tak szybkie przyrosty tłumaczy zatem pamięć mięśniowa. Omawiany TikToker ćwiczy na siłowni od wielu lat. Na swoim instagramowym profilu jeszcze w 2016 roku zamieścił zdjęcie bez koszulki. Już wtedy miał dobrze wyglądającą plażową sylwetkę z kaloryferem na brzuchu i przyzwoitą ilością masy mięśniowej. W 2020 zaczął aktywniej prowadzić media społecznościowe, na których chwalił się już wyśmienitą formą. Pomimo bardzo szybkiej przemiany po kontuzji, uważam, że to naturalna sylwetka. Kilka lat treningu to wystarczający czas, aby dojść do takiego poziomu.
W ostatnim roku znów przestał ćwiczyć. Przedstawił dwa zdjęcia porównujące szczyt swojej formy z sylwetką po rocznej przerwie. Na drugiej fotografii zupełnie nie przypomina trenującej osoby. Stracił zdecydowaną większość masy mięśniowej oraz definicję na brzuchu. Choć przestał ćwiczyć, musiał trzymać dietę, bo nadal posiada zdrowy poziom tkanki tłuszczowej. W ostatnim czasie wrócił do treningów. Na niedawnych TikTokach widać, że odzyskał już sporo rozmiaru. Odnotował też duże spadki siły. Przed przerwą jego maks na ławce wynosił 140 kg. Obecnie wraca do poprzednich ciężarów, zaczynając od 60. Jak widać, z dłuższą przerwą wiąże się nie tylko spadek formy, ale i wyników. Badania naukowe wskazują, że po około 3-4 tygodniach pojawia się odczuwalne pogorszenie parametrów siłowych oraz atrofia mięśniowa. To, jak szybko będziemy tracić masę mięśniową, będzie zależeć od kilku czynników. Po pierwsze, znaczącą rolę odgrywa wiek. Osobom starszym trudniej jest utrzymać muskulaturę. Jedno z badań porównało spadki w sile u osób młodych między 20 a 30 rokiem życia z osobami starszymi w wieku emerytalnym. Okazało się, że seniorzy tracili dwukrotnie więcej. U osób z pierwszej grupy mówimy o około 8% spadku siły maksymalnej po 31 tygodniach. Nie wykazano różnic pomiędzy płciami. Te wyniki mogą jednak nie mieć przełożenia na osoby ćwiczące regularnie od lat, ponieważ w tej pracy zbadano osoby wcześniej niewytrenowane. Po drugie, im silniejsi jesteśmy, tym dłużej zachowamy nasze wyniki. Wynika to z badania, w którym starszych mężczyzn poddano treningowi o różnej intensywności. U ćwiczących z niską intensywnością wynoszącą około 50% ciężaru maksymalnego nie tylko odnotowano mniejszy wzrost siły, ale wypracowane efekty całkowicie zanikły po 8 miesiącach. Osoby trenujące na ciężarach wynoszących 80% maksa były znacznie silniejsze, a po takim samym czasie wciąż utrzymały większy poziom siły niż przed rozpoczęciem treningów. Podobny efekt występuje w przypadku treningu wytrzymałościowego. Zasadniczo im więcej masz, tym więcej i dłużej ci zostanie. Zdaje się to pokrywać z obserwacjami anegdotycznymi. Widać to chociażby na przykładzie Hutchinsona. Pomimo roku przerwy jest w stanie z łatwością wyciskać 60 kg na ławce. Gdyby wyobrazić sobie zupełnie niewytrenowaną osobę, która poćwiczyłaby miesiąc, pomimo szybkich przyrostów po rocznej przerwie musiałaby zaczynać od zera. Poza tym ogromne znaczenie ma aktywność oraz dieta. Wspominałem o tym już w innym materiale. W ramach powtórki, im bardziej aktywni pozostaniemy, tym mniej będziemy tracić. Nie trenując i cały dzień siedząc, zachowamy mniej masy mięśniowej w nogach, niż gdybyśmy przynajmniej chodzili na spacery.
Jeśli pauza od treningu wynika z kontuzji, warto w miarę możliwości ćwiczyć inne partie. Nawet ułamek standardowej objętości treningowej pozwoli utrzymać muskulaturę przez dłuższy czas. W trakcie przerwy powinniśmy podtrzymać też podaż białka i unikać deficytu. Najlepszym rozwiązaniem będzie utrzymywanie zera kalorycznego. Zminimalizuje to ubytki masy mięśniowej i zapobiegnie odkładaniu się niepotrzebnej tkanki tłuszczowej. To tyle w temacie spadków. Po przerwie nadchodzi czas na powrót, który należy przeprowadzić umiejętnie. Trzeba wówczas liczyć się z domsami, czyli bolesnością mięśni. Niczym przyjemnym jest zajechanie nóg tak, że w kolejnych dniach trudno jest wchodzić po schodach lub wykonywać jakiekolwiek codzienne czynności. Szczególnie powinniśmy uważać z łydkami. Jeśli przetyramy je za mocno, dosłownie można mieć później problemy z chodzeniem. Bolesność może utrzymywać się przez wiele dni. Do objętości na pierwszych treningach lepiej podejść ostrożnie. Dobrą praktyką będzie rozpoczęcie od połowy zakładanej ilości serii na pierwszej sesji. Jeżeli zaczniemy trochę za słabo, to nie problem, szybko możemy zwiększyć obciążenia. Jeżeli jednak wejdziemy za szybko na za duże obroty, zmęczenie będzie się kumulować i odbijać na wynikach w dalszej części cyklu treningowego. Poza tym lekkomyślne byłoby wracanie najszybciej jak to możliwe do dawnych ciężarów. Najpierw należałoby przygotować ścięgna do obciążeń. Powrót po długiej przerwie może wiązać się z bólami i ryzykiem tendinopatii. Aby tego uniknąć, warto wydłużyć fazę ekscentryczną ćwiczeń. Trzeba się liczyć z tym, że siła będzie wracać szybko. Zatem pracy będzie wymagać stabilizacja centralna. Silny rdzeń to fundament dźwigania większych ciężarów. Koniecznie wrzućmy do naszego planu po powrocie ćwiczenia na brzuch. Pomoże to zapobiec chociażby bólom pleców. Należałoby również zadbać o mięśnie pomocnicze, jak na przykład rotatory barków. Mogą zostać w tyle, podczas gdy wyniki w wyciskaniu będą rosły błyskawicznie. Ponownie może się to wiązać z bólami. Plan treningowy w okresie powrotu powinien obfitować w ćwiczenia akcesoryjne z wydłużoną fazą ekscentryczną. To od jakich ciężarów należy zacząć, będzie zależeć od długości pauzy i poprzednich wyników. Do tej kwestii powinno się podejść indywidualnie i ze zdrowym rozsądkiem. Absolutnie nie polecam testowania swoich maksów zaraz po powrocie. Tempo progresji również wymaga ostrożności. Uważam, że dobrym pomysłem będzie oszacowanie nowych maksów na podstawie wykonanych powtórzeń na pierwszych treningach i od tej wartości dokładanie nie więcej niż 5% ciężaru każdego tygodnia. Jeżeli chodzi o powrót formy, będziemy w bardzo korzystnej sytuacji dzięki pamięci mięśniowej. Pomoże to przeprowadzić rekompozycję. Utrzymując tłuszcz w ryzach, w miarę gdy będzie przybywać nam muskulatury, jego procentowy udział w składzie ciała będzie maleć. Masa mięśniowa napełni naszą ramę jak balonik. Wyobraźmy sobie hipotetycznego 70-kilogramowego mężczyznę, który ma na sobie 12 kg tłuszczu, ale nikłą muskulaturę. Gdyby przeliczyć to na procentową kompozycję ciała, okaże się, że raczej nie będzie mieć widocznych mięśni brzucha.
Gdy po pewnym czasie wróci mu 8 kg suchej masy mięśniowej, okaże się, że na brzuchu pokaże się krata, pomimo że wcale nie redukował tłuszczu. Sugerowałbym zatem utrzymywanie zera kalorycznego bądź niewielkiej nadwyżki. Dajcie znać w komentarzach, czy macie doświadczenia z powrotami do treningów po dłuższej przerwie. To był Stalowy Szok, a teraz do następnego.